Witam w kolejnym odcinku cyklu Ku Przestrodze. Dziś będzie to film pokazujący zarówno sytuacje, z jakimi ja się zetknąłem. Druga część filmu będzie już z materiałami nadesłanymi przez widzów. Tutaj zostaną pokazane błędy związane z podziałem przewodu ochronno-neutralnego PEN, przekrojem przewodów, a także skutki sytuacji, jaka jest związana z tym, kiedy jest zbyt mało obwodów i następuje dokładanie poszczególnych elementów i tworzy się nam tak zwana pajęczyna. Oczywiście nastąpi tutaj kontynuacja tego filmu niejako, i gdzie zostanie zawarta też odpowiedź, jak podłączyć urządzenie elektryczne, kiedy wymagane jest podłączenie przewodu ochronnego, a mamy starą, pozaklasową instalację. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Sytuacja, z którą ja się zetknąłem, była na pozór rutynową czynnością, jaką było podłączenie płyty indukcyjnej. Niestety okazało się, że w puszce, do której miałem podłączyć nową płytę indukcyjną, była totalna plątanina przewodów i został też tutaj popełniony błąd, jeśli chodzi o układ połączeń, a o co chodzi, można teraz zobaczyć.
Możemy zobaczyć, jak przewody podłączane, tutaj żółto-zielone przewody ochronne. No jednak w ten sposób się nie robi. Ten biały przewód, tutaj to jest połączenie przewodu neutralnego z ochronnym, przewód od płyty indukcyjnej, rura gazowa. Czegoś takiego tutaj się nie robi. Będzie trzeba dokonać większych modyfikacji. Może być słabo widać, ale no wszystko trzeba będzie popoprawiać. Przewody ochronne też podłączyć w odpowiedni sposób. Taka ciekawostka, tutaj u dołu Zaciski dla przewodów neutralnych. U góry dla przewodów fazowych mamy doprowadzone dwa przewody fazowe z dwóch różnych faz. Te przewody to są od zmywarki i od piekarnika. Jeden obwód, drugi obwód, płyta indukcyjna.
Tutaj była stara, pozastandardowa instalacja elektryczna. Już nie wspominam o tym, że tutaj przewody były podłączone bez tulejek i nawet można było zauważyć przewód zasilający piekarnik był tak podłączony, że połowa tych drucików tworzących żyłę znajdowała się pod zaciskiem, a druga połowa nie. Na zasilaniu mamy przewód czterożyłowy, są dwa przewody fazowe i dwa przewody neutralne. Dwa różne obwody i teraz do jednego była podłączona zmywarka i piekarnik, a do drugiego podłączona była jedna z faz płyty indukcyjnej, a do tego obwodu, gdzie była zmywarka i piekarnik, podłączona była druga z faz płyty indukcyjnej. I na jednym obwodzie mieliśmy piekarnik, zmywarkę i część płyty indukcyjnej. I teraz pojawia się pytanie tutaj, jeżeli jest taki układ, jak z tej sytuacji wybrnąć. Będzie to już pokazane, kiedy będzie kontynuacja związana tutaj z podłączeniem tej płyty indukcyjnej. To już będzie pokazane na innym filmie. Jeśli chodzi o ten mostek, został popełniony błąd, bo przy rozdziale przewodu PEN najpierw mamy odejście na przewód ochronny, później na przewód neutralny. O przekrojach przewodów tutaj nie wspomnę, bo są zdecydowanie za małe do czegoś takiego. Jeżeli jest instalowany wyłącznik różnicowo-prądowy, trzeba też tutaj sprawdzić, czy nie mamy sytuacji, że styk ochronny gniazda jest zmostkowany z zaciskiem neutralnym, bo trzeba te mostki będzie tutaj pousuwać. Pomyśleć o wymianie instalacji elektrycznej. Kolejna sytuacja jest związana z oprzewodowaniem rozdzielnicy. To jest materiał nadesłany przez widza, teraz można zobaczyć. Kolejna sytuacja ku przestrodze to uszkodzone przewody instalacji elektrycznej i tutaj też było podejrzenie nielegalnego poboru energii elektrycznej.
Tutaj mamy pokazane uszkodzenie izolacji przewodów. Pewnie jakiś przewód został tutaj odłączony. Ciężko cokolwiek wnioskować, o co tutaj chodzi. Wiem tyle, że było podejrzenie kradzieży energii elektrycznej. Tutaj jest pokazana rozdzielnica elektryczna. Mamy tu jakąś plątaninę przewodów.
Jak można zauważyć, jest coś tu podłączone, gdzie widać taki biały przewód. Jak można tutaj zauważyć, w ten sposób został podłączony przedłużacz. Tu jest on tutaj słabo widoczny. Tutaj jakieś wystające przewody. No to wszystko należałoby uporządkować. No pytanie teraz, dlaczego w ten sposób został podłączony przedłużacz? Przedłużacz podłącza się do gniazda.
Kolejna sytuacja, jaka zostanie zaprezentowana tutaj, to przykład podziału przewodu ochronno-neutralnego PEN w rozdzielnicy elektrycznej. Z informacji, jaką dostałem, wynika, że sieć zasilająca pracuje w układzie TN-C, ale to, co zaraz zostanie tutaj zaprezentowane, jest przestrogą, bo w ten sposób nie można podzielić. Analogiczna sytuacja, jak miało to miejsce w zaprezentowanym na początku filmu odkryciu.
I tutaj została przedstawiona rozdzielnica elektryczna. Jest wyłącznik główny. Mamy jeden wyłącznik różnicowo-prądowy trójfazowy na całość, kontrolki faz. Nie ma zabezpieczeń kontrolek faz. Mamy od dołu tutaj zabezpieczenia dla obwodu trójfazowego i dla obwodów jednofazowych.
Co zwraca uwagę, to brak ogranicznika przepięć w rozdzielnicy. Trzeba tutaj też odpowiednio dobrać ochronę przeciwprzepięciową.
Tutaj jest teraz pokazany układ połączeń, co zwraca uwagę. Mamy podział przewodu PEN. Przekrój przewodów dla linii zasilającej to 4 mm². Tutaj nie może być mowy w tej sytuacji o przewodzie PEN. Należałoby też tutaj zastosować zabezpieczenia różnicowo-prądowe jednofazowe do obwodów jednofazowych. Można też użyć wyłączniki różnicowo-prądowe z członem nadprądowym. Zwraca uwagę sposób podłączenia. Przewody świecą, jakby to można tutaj nazwać. I też należy tutaj sprawdzić, czy przekrój przewodów jest dobrany odpowiednio do prądu znamionowego zabezpieczeń. Tutaj jeszcze zwraca uwagę użycie taśmy izolacyjnej do zmiany koloru przewodów i kolory przewodów tutaj są, jak można zauważyć, przewody łączące poszczególne aparaty. Mamy czerwony dla przewodów fazowych, niebieski dla przewodów neutralnych. Tutaj są przewody pokryte taśmą izolacyjną. No pytanie, czy nie było
przewodów we właściwych kolorach izolacji. I ostatnią zaprezentowaną dziś sytuacją będzie użycie jako wieszaka na przewody instalacji elektrycznej rur instalacji gazowej i zbyt blisko zainstalowana oprawa oświetleniowa. Tutaj należy pamiętać też, że oprawy oświetleniowe emitują ciepło, co tym bardziej ma znaczenie, kiedy tu są zastosowane tradycyjne żarówki czy żarówki halogenowe. I czegoś takiego absolutnie nie wolno robić.
I tutaj jeszcze jest kolejne odkrycie. Mamy instalację gazową i przewody instalacji elektrycznej w ten sposób powieszone, tak jakby tutaj te rury gazowe pełniły rolę słupów, co zwraca uwagę, co zaznaczyłem na powiększeniu. Połączenia na listwy zaciskowe bez żadnych puszek. Coś takiego absolutnie nie może mieć tutaj miejsca, także zwraca uwagę tutaj odległość tej oprawy oświetleniowej od rury gazowej. Tak samo tutaj, jeśli chodzi o instalację elektryczną, połączenia powinny być wykonane w puszkach. Jeżeli nie jest możliwe zapewnienie minimalnej wymaganej odległości, należy zastosować tutaj osłony.
To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek cyklu Ku Przestrodze. Materiały do kolejnego odcinka cyklu można nadsyłać na adres e-mailowy zamieszczony w opisie pod filmem z dopiskiem ku przestrodze. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu Ku Przestrodze i kolejnych filmów.